Miód, jeżeli jest w temperaturze powyżej 40 stopni, traci swoje właściwości. Czyli to wszystko, o czym mówimy tutaj Państwu, lecznicze, zdrowotne, one po prostu znikają wraz z temperaturą. Także jeżeli nawet chcemy czasami podgrzać miód, to jest bardzo ryzykowne, dlatego że temperatura 40 stopni to nie jest wysoka temperatura. Jeżeli ją przekroczymy, to miód traci swoje właściwości.
To ja jeszcze powiem, że najnowsze badania, jeżeli włożymy do takiej mocno ciepłej herbaty miód i wypijemy ją dosłownie w ciągu 5 minut, ale nie dłużej, że ona stoi, to tych właściwości jeszcze nie stracimy. Ale mówiliśmy o miodzie skrystalizowanym jako dobrym. No nie każdy lubi tak ciężko smarować. W jaki sposób dokonać dekrystalizacji w domu? Proszę Państwa, letnia woda, taka, że palec włoży, to troszeczkę potrwa, że czujemy tą temperaturę i wstawiamy. Potrwa to dłużej niż w gar i się gotuje, czy w mikrofali, ale nie tracimy tychże właściwości.
Ja jeszcze obiecałem Państwu, że pokażę a propos płyt winylowych, do czego może miód służyć. Zapraszam osoby tylko dorosłe i wtedy pokażę.
To do dzieci idźcie z ogórkami. Już możesz, Wiktoria, iść. Idziemy do dzieci. Dzieci tutaj przychodzą do ogórków, bo bardzo lubią. Zapraszamy. Zapraszamy dzieci na kiszone ogórki.
Proszę bardzo. Wszystko widać, nic nie widać.
A proszę bardzo i jedzcie ogóreczki, czy wam smakują.
Wszystko w miodzie.
Słuchajcie, Państwo, kiszone ogórki dobre są moczone też w miodzie, ale skoro mamy miód na okładce płyty, to miód lubią również piosenkarze.